W zeszłym tygodniu troszeczkę potrąciliśmy ten temat, teraz szczegóły. Amerykański portal dla rodziców przygotował zestawienie 10 najśmieszniejszych pytań, najdziwniejszych pytań rodziców wpisywanych w Google. Portal owszem opublikował pytania, ale nie udzielił na nie odpowiedzi. Zatem postarajmy się nasypać piasku w tę lukę. Pierwsze pytanie. Dlaczego dzieci ciągle podglądają mnie w łazience? No, dla jaj. Chcą się pośmiać, bo dobranocka nudna. Jaką ilość farby można bezpiecznie spożyć? Taką ilość, żeby jeszcze zostało na pomalowanie mieszkania. Kiedy najwcześniej można wysłać dziecko do szkoły? Tak, by czekało na rozpoczęcie lekcji góra pół godziny. Jak wyczyścić plamy kału z dywanu? Poczekać, aż wyschnie i rozetrzeć butami. Czy w Disneylandzie serwują alkohol? Nie, trzeba wnieść własny. Jak przygotować pogrzeb złotej rybki? Godnie, ale bez księdza, jeśli rybka była niewierząca. A zwykle tak jest. Ile czerwonego wina mogę wypić, jeśli karmię piersią? No, tu zależy od wielkości piersi. Większe piersi dają większe możliwości. Czy można umrzeć przez brak snu? Nie, nie można. Wcześniej się zaśnie. Czy zjedzenie biedronki jest niebezpieczne? Tylko w przypadku, jeśli to jest sklep. I teraz ważne pytanie, czy moje piersi będą jeszcze normalne? Każde piersi są dla faceta normalne, byleby były dostępne. Byle były dostępne. I myślę, ocierając się o pewność, że odpowiedzi na te kluczowe pytania pomogą rodzicom w trudnym procesie wychowania dzieci. A jak nie, to niech zadają w internecie kolejne pytania. U nas znajdą na nie trafną i wyczerpującą nas odpowiedź.